Cześć, zapraszam Was na nasz trip do Rumunii. Zaczynamy pięknymi widokami ze szczytów słowackich.
Rumunia.
Szybko minęliśmy granicę Rumunii. Chwilę trzeba było poczekać w kolejce, bo sprawdzają dowody lub paszporty. Są w Unii Europejskiej i w strefie Schengen, ale kontrola jeszcze na granicach została. Teraz już prosta droga do Timisoary i jesteśmy u celu. Mieszkaliśmy niedaleko rynku w samym centrum. Pogoda była piekielna, po trzydzieści osiem stopni cały czas. Dobrze, że w mieszkaniu mieliśmy klimatyzację, bo bez tego by nie dało się obejść. Dzień drugi, zaczynamy trasę do zamku Drakuli. Malowniczy zamek na szczycie góry. Jeszcze odwiedziliśmy zamek Raszów, który jest w niedalekiej okolicy.
Zamek Raszów zaliczony, ale połowicznie, gdyż jest remont i nie można wejść do środka. Niestety. Ale oblatałem dronem, zaraz to będziecie widzieć.
Lecimy dalej trasę transfogarską. Nawet z samochodu to robi <laughs> ogromne wrażenie. Chmury pokazały prawdziwe oblicze i piękno tej drogi.
Nawet śnieg się zachował. Swoją drogą jest ona zamknięta przez zimę, gdyż jest uznana za zbyt niebezpieczną. Na szczycie znajdziemy jezioro Balea, które robi niesamowite wrażenie. Ale co ja będę wam mówić, zobaczcie sami. Zjeżdżamy niżej do kolejnego jeziora, a właściwie to do zapory wodnej, która jest jednocześnie elektrownią wodną.
Dobra, dzisiaj zrobiliśmy trasę transfogarską. E, obleciałem ją z drona. Jest naprawdę przepiękna, polecam każdemu, na pewno tu wrócę na motocyklu kiedyś. A dzisiaj jesteśmy nad jeziorem, lecimy do hotelu. Do zobaczyska jutro, hej!
Kolejny dzień zaczynamy śniadaniem na Transalpinie. Kawa w takim miejscu. Zresztą, co będę wam mówić, zobaczcie sami.
Spotkaliśmy na naszej drodze nawet <laughs> osiołki oraz te widoki, no po prostu przepiękne.
Siemanko, witam was z mostu na Transalpinie. Zaraz wam pokażę, gdzie jest most. Most jest dokładnie za mną. Tam się zatrzymaliśmy. Przepiękna. Rumunia jest przepiękna, serio. Także to była Transalpina. Niestety nie udało mi się polatać dronem tam u góry, prawie na dwa tysiące metrów, ponieważ wiatr był zbyt silny i drona by mogło zwiać. Tylko nagrałem to, co nagrałem. Teraz się zbiera na burzę, że będziemy kończyć powoli tą trasę, tą Transalpinę i lecimy dalej. Ona ma jeszcze dość sporo kilometrów, więc być może jeszcze się zatrzymamy, ale nie jestem pewien, także trzymajcie się. Do następnego. Yo!
Tak powoli żegnamy się z Transalpiną, jak i całą Rumunią. Oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Jak powiedział kiedyś Jeremy Clarkson, do następnego. Dzięki, trzymajcie się.